Cześć! W dzisiejszym odcinku powiemy sobie, o co chodzi z taktowaniem i do czego może nam się to przydać. Zapraszam do oglądania. Zapewne wielu z Was taktowanie skojarzy z dyrygentem, który stoi na przykład przed chórem lub orkiestrą. Czym zatem jest taktowanie? Mówiąc najprościej, jest to ruch ręki lub dwóch w określony sposób. Pomaga nam to utrzymać odpowiedni rytm w takcie, a także łatwiej kontrolować tempo danego ćwiczenia lub utworu. Ruch ręki jest z góry ustalony, zatem powinniśmy się raczej trzymać odpowiedniego schematu i większość osób jest praworęczna, więc będziemy stosować schemat dla osób właśnie praworęcznych. Osoby leworęczne będą wykonywać ruchy w odbiciu lustrzanym. Jedno jest pewne, raz jest zawsze w dół. Reszta ruchów jest zależna od schematu. Tak więc jeśli mamy metrum dwie czwarte, to taktujemy na dwa. Ruch ręki wygląda następująco. Raz w dół, dwa w górę. I tak wygląda taktowanie na dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Tum, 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 pam. Jeśli taktujemy na trzy, na przykład w trzy czwarte, to wtedy dochodzi nam ruch w bok. Zatem mamy raz w dół, dwa na zewnątrz. W przypadku osób praworęcznych będzie to w prawo, osoby leworęczne wykonują ruch w lewo i trzy wykonujemy do góry, wracając do początkowej pozycji. Zatem taktowanie na trzy wygląda jak rysowanie trójkąta. Możecie tutaj sobie śpiewać chociażby wlazł kotek na płotek podczas ćwiczenia. I ważne, każdy ruch musi trwać tyle samo czasu. To musi być jak wystukiwanie rytmu przez metronom. Możecie w sumie ćwiczyć z metronomem, aby trzymać to tempo cały czas. Tak więc nie możecie zrobić czegoś takiego. Wlazł kotek na płotek i mruga. Musicie trzymać rytm. Raz, dwa, trzy. Zatem poprawnie będzie po prostu wlazł kotek na płotek i mruga. Taktowanie na cztery, może być to przykładowo cztery czwarte, wykonujemy w sposób następujący. Raz w dół, dwa do siebie, trzy na zewnątrz i cztery do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Przykładowy utwór na cztery. Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lasach zielonych. Widzicie więc, że taktowanie jest proste. Wystarczy jedynie trzymać się odpowiedniego schematu. Link do schematów, które wyświetlają Wam się teraz na ekranie, do pobrania będzie w opisie. Oczywiście możecie sobie trochę modyfikować te schematy. Jeśli macie taktowanie w ćwiczeniu z dużą ilością ósemek i liczycie raz i dwa i trzy i, to możecie wykorzystać schemat taktowania na trzy, dzieląc ruch ręki na pół. Wtedy wykonujecie raz i dwa i trzy i, raz i dwa i trzy i. Do czego Wam się może przydać taktowanie? Otóż taktowanie przydatne jest podczas różnych ćwiczeń, chociażby wokalnych. Ciężko byłoby liczyć głosem raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i śpiewać jednocześnie, więc musimy tutaj wykorzystać coś innego.
Może być na przykład tupanie nogą, ale to nam wyznaczy tylko rytm podstawowy taktu, ale w sumie nie wiemy, w której części miarowej taktu jesteśmy. Czy teraz jest pora na dwa, czy na trzy, cztery i tak dalej. Więc wtedy z pomocą przychodzi nam właśnie ręka. Dzięki odpowiednim ruchom wiemy, że teraz jest dwa, czy ewentualnie podczas schematu cztery, czy jakakolwiek inna część taktu. Zatem z taktowania będziemy korzystać podczas śpiewania, ćwiczeń, solfeża, a także wszelkiej maści dyktand rytmicznych i melodycznych. I tutaj na chwilę się zatrzymamy, ponieważ w najbliższym czasie startuje tutaj na kanale pierwsza część kursu, w której to skupimy się na rytmie, a mówiąc dokładniej, będą to dyktanda rytmiczne. Więc już teraz zapraszam Was do uczestniczenia w tym kursie. Oczywiście udział w tym kursie będzie bezpłatny i poszczególne filmy będą pojawiać się tutaj na kanale. W tym odcinku to już wszystko. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to śmiało piszcie komentarz. Proszę o ocenę filmu i subskrybowanie kanału. Będę wdzięczny, jeśli pomożecie mi także reklamować kanał dalej. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.